Witam Państwa po przerwie. Gościem w naszym studio jest pan Grzegorz Rutkowski. Witam pana serdecznie.
Witam panie i panie i wszystkich, którzy oglądających.
I jest pan prezesem Akcji Katolickiej i organizujecie państwo już po raz 16 półkolonię dla dzieci specjalnej troski.
Zgadza się. To jest nasze, że tak powiem, sztandarowe dzieło Akcji Katolickiej.
To tak jak już powiedziałam, po raz 16 od poniedziałku do piątku do 11 listopada.
Zgadza się.
Dzieciaczki przebywają gdzie?
Wszystko w katolickiej szkole podstawowej na Orawskiej. I zaczęliśmy tę półkolonię 30 czerwca, kończymy 11 lipca.
Dzieci, tak jak powiedziałam, dowożą rodzice na godzinę 8, odbierają po godzinie 16.
Wcześniej, tam 15:30, 16, do 16.
Czyli do 16. I jakie hasło jest przewodnie tegorocznych kolonii?
Jan Paweł II Święty. I na koniec tego turnusu będzie przedstawienie zrobione przez tych dzieci no, niepełnosprawnych umysłowo.
Jan Paweł II Święty.
Tak, to będzie całe przedstawienie, które będzie...
Jako inauguracja właśnie kolonii.
No może nie inauguracja, bo to jest temat naszego turnusu. Dzieci teraz będą przygotowywały przedstawienie z jakiegoś krótkiego wycinku życia Jana Pawła II.
Proszę powiedzieć, to są dzieci w jakim wieku?
Od 11 do 30 lat.
Czyli niektóre już biorą po raz kolejny udział.
O, nawet bym powiedział po raz dziesiąty.
Po raz 10 biorą udział.
Tak.
To są półkolonie całkowicie bezpłatne.
Tak, dzieci przyjmowane są na półkolonie za darmo. Mają dwa posiłki, no i opiekę, całodzienną opiekę.
Kto pokrywa koszty? Bo one są wysokie, prawda? Rozmawialiśmy już o tym.
Tak, wysokie i od listopada zbieram pieniążki, a właściwie to mówmy sobie wprost, żebrze. Tutaj na terenie, najgorzej jest na terenie Szczecina. Część firm jest, która chętnie daje, którym zwrócę się, nie odmawiają. To jest, można policzyć na palcach jednej ręki. Natomiast jeżeli chodzi o gro firm szczecińskich, no odmawia albo po prostu twierdzi, że nie mam funduszy. Jest taka firma, której nie będę wymieniał z nazwy, która od 3 lat przysyła mi Takie z powinszowaniem pismo, że gratulują dzieła, są dumni z tego, że ja się do nich zwracam, ale pieniążków nie dadzą.
Nie mogą pomóc. A proszę powiedzieć, kto jest opiekunami na takich koloniach? Wolontariusze?
Nie. Wykwalifikowana kadra plus wolontariusze. Kadra jest opłacana normalnie, tak jakby pracowała czy w szkole, czy w jakimkolwiek ośrodku.
Na taką grupę dzieci ilu jest opiekunów?
Sześciu. Sześciu opiekunów plus trzech, czterech do pięciu. W zeszłym roku nawet mieliśmy sześciu wolontariuszy.
A zajęcia jakie się odbywają? To są i sportowe, prawda?
To są zajęcia tak, sportowe, muzyczne, teatralne, powiedzmy plastyczne, bo też bardzo ładnie dzieci malują, piękne rzeczy zrobią, potrafią zrobić.
I chętnie.
Oj, bardzo chętnie.
Dzieci lubią przebywać, prawda, w każdym wieku ze swoimi rówieśnikami. Jednak te kolonie czy półkolonie zawsze inaczej są przeżywane, jeżeli w gronie swoich rówieśników, dzieci podobnych sobie.
Tak, dzieci się bardzo, że tak powiem, integrują.
Mhm.
I nie dość tego, powiem więcej, one nawzajem sobie pomagają. To są dzieci, które pomimo, że są w różnych stopniu upośledzenia, bo to jest zespół Downa, autyzm, upośledzenie umysłowe, jest dwoje czy troje dzieci, które oprócz upośledzenia umysłowego mają upośledzenie fizyczne. Ale tego nie widać różnicy. Naprawdę nie widać różnicy.
Pomagają sobie nawzajem, dbają o siebie. Mhm.
Tak, tak, tak. W ogóle od tego trzeba zacząć, że się bardzo integrują. Ja wspominałem już, one naprawdę nie czują między sobą różnicy. I nie ma ani zawiści, ani jakiejś, powiedzmy, niesnasek.
Rywalizacji takich niezdrowej.
A nie, o tym w ogóle zapomnieć, o tym zapomnieć.
Mhm.
Prostota ich postępowania, mówienia, którzy mówią, bo nie, są dzieci, które na przykład nie mówią. Chyba troje mam, troje albo czworo mam takich dzieci, które nie są w stanie, no wymieniają pojedyncze artykułowane słowa, ale to jednym drugiemu nie przeszkadza.
No, do kiedy można zapisywać się na takie kolonie, swoje dzieciaczki?
Więc w tym każdego roku w kwietniu wysyłam do szkół o specjalnej troski ogłoszenie, takie ogłoszenie, gdzie zawiadamiam, że od 15 maja do 20 sierpnia zbieram zapisy uczestników półkolonii.
Zawiadomienia takie? Mhm.
W tym roku mamy 10%, około 10% nowych ludzi, nowych dzieci.
Mhm. Mhm. Ale co roku te nowe dzieci dochodzą, prawda?
Tak, i tak jak mówiliśmy, zapisanych jest 29, przychodzi codziennie 25.
Ta liczba się zwiększa.
Ja bym mógł przyjąć dzieci 35, bo to takie tylko mam warunki lokalowe, no i finansowe, to też trzeba, muszę wyraźnie podkreślić.
Mhm.
Ale namawiałem, żeby taki sam ośrodek, czy takie same półkolonie zrobić, bo my jesteśmy jedyni w Szczecinie. Nie ma nikt tego więcej nie podejmuje takiego dzieła.
Właśnie to jest jedyna taka inicjatywa. Mhm.
I co jest najważniejsze, prosiłem, żeby i próbowałem jakoś wpłynąć na Caritas, na Akcję Katolicką w innych parafiach, a żeby to pociągnęły na prawobrzeżu, bo tych dzieci nie jest tylko 30 w Szczecinie niepełnosprawnych umysłowo, ale ich po prostu raz, że nie widać, a poza tym druga rzecz, że to no, ja nie mam możliwości w tej chwili więcej przyjąć.
Mhm.
Chociaż gdyby były warunki finansowe, żebyśmy mogli na przykład przez dwa turnusy poprowadzić, po trzy, to z przyjemnością bym to zrobił. Tylko
To jest kwestia przede wszystkim finansowa, nie tyle lokalowa, prawda?
nie tylko, ale lokalowa też, bo widzi pani, szkoła ta podstawowa też potrzebuje.
Też? Mhm. No ale stoją te szkoły puste w wakacje. To jest taki duży problem, żeby...
Tak, ale ta szkoła jest nam najbliżej, bo jest w ramach naszej parafii.
Mhm. Tak, tak, ja rozumiem, ale gdyby więcej takich inicjatyw było, to względy lokalowe.
A naturalnie, że tak, przecież puste szkoły, przedszkola stoją puste.
Mhm.
Można byłoby skorzystać z przedszkoli, którzy są, bo tam są już, że tak powiem, sale przygotowane do takich zajęć, bo są duże sale i tak dalej.
Mhm.
No ale no mówię, no nie ma komu się tego zająć, nikt tego nie chce robić. Ja jeden głupek to robię, no.
Mhm. Może te problemy finansowe odstraszają, bo panu też przysparzają problemów, prawda?
No może. Oż tak, bardzo, bardzo. No ale jakoś sobie radzimy.
Mhm.
Te dzieci mnie nauczyły pokory, miłości i wystarczy, że tym dzieciom okaże się odrobinę miłości i uśmiech, to te dzieci oddają w dwójnasób. A póki my jesteśmy ludźmi i człowieczeństwo w nas tkwi, i póki jesteśmy ludźmi, to w tych dzieciach widzimy również człowieka.
I tym pięknym akcentem zakończmy naszą rozmowę. Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo za wizytę w studiu.
Proszę uprzejmie.
Proszę Państwa, gościem był pan Grzegorz Rutkowski, prezes Akcji Katolickiej, który organizuje już po raz 16 kolonię, półkolonię dla dzieci specjalnej troski. Zapraszam Państwa.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia.
Dziękuję serdecznie. Zapraszam Państwa na krótką przerwę. Widzimy się tuż po niej. Do widzenia.